Dobry. Dzwonię i dzwonię i tam, te, nie, tam nie da rady.
Nie ma tam zasięgu, <laughs> zasięgu nie ma.
Biznesy, te sprawy. <laughs> Tu składamy, czy gdzieś indziej jedziemy?
Obojętnie. A ten... I co, będziesz nagrywał filmik?
Cały czas już leci.
O!
Nie byle kto taką maszynę kupuje, także musi być film. Nie, nie, ja dzwoniłem do pana, bo niedawno byłem tu ze Sparysimką, z ładowarką. Gdzieś tu blisko. I tak mocno mi się wydawało, że to jest tamten gość, ale to jednak nie. Nie, bo nie.
MultiOne, lider w ładowarkach przegubowych. Mini ładowarka, która zastąpi kilka osób naraz.
Nie, drugą stronę. To będzie akurat, co?
No więc właśnie.
Co?
To jest akurat.
Właśnie, kurwa, ty jesteś kurwa letki jak...
Ty letki kurwa jesteś.
A to bym zarwał tu lawetę, człowiek. Ja jeszcze będę pasował.
No. Sunąć teraz.
Ja na siebie weź może. No weź, jak ty. Ja pierdolę.
Masztem trzeba było wjechać. To trochę to waży, nie?
Waży, waży, ja już zdejmowałem jakieś. Około dwóch ton.
O? Jak nie lepiej.
No, albo i ponad. Zaraz zobaczę na tablicy.
Koparki Lovol. Klucz do sukcesu. Mniejszy rozmiar, większe możliwości.
Dobry. Szefowa siedzi, a oni tam pierdolą bez sensu, ja...
Wpisujemy coś.
Możemy. Peselik, datę, podpis poproszę.
PESEL, ale co męża, co?
No, nie wiem, kto to kupił.
Podpis tutaj.
Mhm. To też jest moje, reszta zostaje u pani. I tutaj jest dla pani to.
Co to jest? Prezent jakiś?
To jest jakiś tam prezent. W celu uzyskania informacji.
Mhm, o kontakt.
I tu ma pani trzecią kopię, tam ma pani gwarancję.
Dobra.
A tu instrukcja obsługi.
Dobra, przekażę, dzięki.
Dzięki. Do widzenia.